Siemaneczko widzowie, to już jest czwarty odcinek z Cupheada. Jestem trochę zmęczony już, bo właśnie z tymi psami naprawdę się męczyć można. I to jeszcze tutaj będę musiał wstawiać te filmy. Tutaj was właśnie pozdrawiam. Dzisiaj będziemy się bić z tą oto panią, baronową von Cux. Nic nie robiłem oczywiście poza odcinkiem, żeby sobie nie spoilerować, żeby nie było. Zrobimy dzisiaj panią baronowa von Cux. Zobaczymy, jak z nią będzie. Ona jest najcięższa z tych trzech bossów, więc... Uuu, nie, o nie, tylko nie on. Go trochę nie lubię. Trochę mi się nie podoba to, że kurczę, czasami mi trafia te jakby dolne rzeczy. No i kurde, oberwałem. O, pan czekoladka. Nie wiem, czy to jest czekolada, czy gofer, czy kurde, nie wiem. Dziwne, dziwne. Tylko nie przychodź do mnie. No mówię coś. Dobra, nie, ale nie uderzył mnie. Kurde, nie wiem. Nie wiem, jak ja jeszcze nie oberwałem. Dobra. Już drugi mini boss pokonany. Pan goferek, czekoladka, nie wiem jak go nazwać. Pan goferek, czekoladka, idealna. Dobra, ty. Ciebie troszkę nie lubię. Tutaj trzeba, ten sobie teraz ADP się przydał. Co nie widzowie? No nie zwariuj. Nie wiem, czy się uda tego bossa przejść. Zobaczymy. Czy za pierwszym się uda zrobić tego bossa. Kurde. Jest! Dobra. Za pierwszym razem. Dobra, let's go, widzowie. Co? Próbujemy kolejnego bossika robić. W ogóle to czas całkiem. Czerwona flaga. Sobie lecimy, ale w ogóle tutaj właśnie bombki można odebrać, o którą wam mówiłem w ostatnich odcinkach. Co, może próbujemy sobie zrobić... Nie, dobra, najpierw bossa. Świr kuku to jest taki fajny ptaszek, bardzo przyjazny, tak, tak, bardzo przyjazny. Bardzo w ogóle nie straszny. To nie tak, że kurczę się z nim męczyłem kupię 20 godzin na ekspercki. Serio, widzowie, to był najcięższy boss według mnie na eksperckim. Nie wiem jak wy.
Jeszcze tą taktykę wykorzystuję. Dobra, kolejna faza. Let's go. No, a ptaszku, nie kolegujemy się na pewno. Dobra, lecimy. Piona mordo, lecimy set. Dobra, nieważne. Ciekawe, czy by mi prawa autorskie za to YouTube zdjął. Piona mordo, lecimy se. Sparowane. Panie ptaszku, co pan tak się pruje? My kurde sobie tylko bossa robimy. My tylko cię chcemy rozwalić dla pana diabła. Kurde, oberwam. Dla pana diabła. Zobaczymy, co nam pan diabeł nam da za to, że mu pomogliśmy rozwalić biednego ptaszka. Patrzcie, faza. Nic. Podawaj wultem ciebie. Ciekawe, czy się uda przeskipować. Kurde, no nie, nie dało się, za szybko to strzelił teraz. Dobra, leżę. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, knockout. Let's go. Dobra, już dwie bossy dzisiaj, na dzisiejszym odcinku. 5 minut odcinka, let's go. Kurde, czas tragiczny. Czuję, że za pierwszym razem. Co widzowie, spróbujmy jeszcze dzisiaj chociaż Run and Guna zrobić. Chyba tyle. Widzowie, też nie chcę za dużo robić na jednym odcinku. No co, próbujmy tylko jeszcze Run and Guna ogarnąć i kończymy odcinek. Tu jeszcze taki jeden easter egg. Tutaj mamy sekretnego klauna. No, ale to może w następnym odcinku sobie posłuchamy melodii. Run and Gun, a tam randka, niech to luzik. Chyba że może jeszcze na tym odcinku dzisiaj uda zrobić mauzoleum. Fajnie by było szczerze, co nie? Kurde, po co ja to rozwalam? Tego się nie rozwala. Że tak najlepiej jest, żeby tego nie rozwalać. Dobra, let's go.
Monetka. Witam w drużynie, monetko. Kurde, ale to przyspieszyło. Dobra. Panie ludki, co wy chcecie tutaj z mojego życia wziąć? Jezu, ale przyjemnie, naprawdę. Cuphead jest taka fajna gra. Bardzo ją wam, bardzo, nie umiem się wysłowić. Bardzo ją wam polecam. Naprawdę. Bardzo przyjemna. Tylko naprawdę, gdy się wnerwisz, możesz ją robić dokładnie z 20 dni. Tak sobie też to jest minut. Dobra, oderwałem. Spróbujmy, ciekawe, czy nam się uda. Leżysz. Żeński. O, co za chamstwo. Próbujemy oczywiście. Dobra. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Kurde. I czy się uda, to ja wątpię. Dobra. Jest. Dobra, 7 minut odcinka, widzowie, dużo zrobiłem, dobra. Widzowie, spróbujmy jeszcze dzisiaj chociaż zrobić mauzoleum i kończymy odcinek. Te ranką swoją drogą mega easy. Ale ptak, ptaszku, no na eksperckim już nie chcę nawet pamiętać, ile ja ci robiłem. Dobra, robimy jeszcze mauzoleum, a jeszcze jedno, widzowie. Swoją drogą, wiecie o tym, że tutaj jest taki fajny skrótek, przez którym, patrzcie, normalnie byście musieli, nie wiem, coś tam robić, jakąś, nie wiem, chyba bossa, żeby przejść sobie powiedzmy do, jak to się nazywa? Do smoka wawelskiego, a tak to macie normalnie, kurde, macie takie skróty, możecie od razu zrobić smoka wawelskiego, dobra. Ja ulubioną oczywiście jeden z ulubionych soundtracków z tej gry. Dobra, dzisiaj spróbuję jeszcze może wam pokazać w ogóle moją kolekcję. Mówię, żeby pokazać wam, że mam platynę w tej grze. Chociaż pewnie was to nie obchodzi. Ja chcę wam pokazać. Co ja robię? Dobra. Luzik, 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 luzik. Ciekawe, czy nam się uda. Nie, no powinno się udać.
Wiktor, nie tam luzik. Ej, zrobimy znowu tą śmieszną animację. Właśnie, nie, to głupio wygląda. Dobra, widzowie, za chwilę.